Klatka. Moją największą winą było to, że zabrakło wina dla przednich głów. Nie potrafię go mnożyć, nie jestem Jezusem. Potrafię jedynie mnożyć myśli, rodzić myślokształty, które potem żyją swoim własnym życiem. Po przybiciu piątki z diabłem zastanawiam się, czy nie ma racji w tym, że ludzie zapomnieli, czym jest wolność. I chociaż miłości w sobie nie ma, jego światło ciemność przyciąga jak krew piranie. Krew mi poleciała do głowy, tak tylko się mówi. Krew nie potrafi latać, chyba że komuś da się w pysk, tak, że skapnie z nosa paliwo, ten drogocenny płyn zasilający każdą komórkę w tlen. Tlen to tylko gaz. Gaz cenniejszy niż łupki. Gdyby go nie było ze względu na worek foliowy otaczający twoją głowę, nie zdołałbyś dać w pysk. Twe ciało byłoby za słabe i skończyłoby na wysypisku, jak każda twoja sztuczna łza. Gołąb, który roztrzaskał swe życie na oponie lodziarza, rozdającemu dzieci słodycz za grosze, powstanie znowu, jak Feniks. Chociaż jego dusza może ulecieć do białego światła, on wróci. Tak sobie, bez duszy. A ty płacząc łzami nieszczęścia, szczęście przyciągniesz. Na duszę gołębia trzeba uważać, żeby brudna nie była, by nie walała się po kanałach manipulacji. Zmęczenie. Ono postępuje wraz z nieudanymi trafami w cele. Moim celem nigdy nie była cela, klatka nieświadomości, a jednak powoli się zbliża wraz z postępującą niewiedzą. Uważaj na mnie, Boże, bym nie zgubił się w dolinie cieni.